Witam. Zapraszam Was serdecznie do medytacji w ruchu. W dzisiejszych czasach wielu z Was odczuwa ogromny stres, który destrukcyjnie wpływa na Wasze zdrowie. Aby temu zaradzić, stworzyłam medytację w ruchu, która ma na celu uwolnić Wasze ciało od nagromadzonego napięcia i tym samym uchronić Was od zgubnych skutków, jakie za sobą niesie stres. Zaczynamy. Stań w wygodnej pozycji. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Pomyśl o stresie, który cię dotyka, o tym, co cię martwi i nie daje ci spokoju. Pomyśl o tym, co cię złości. Może to być każda stresująca sytuacja, która się wydarzyła w twoim życiu. Nieważne, czy miała miejsce w twojej odległej przeszłości, czy przed chwilą. Może to być każda sytuacja, niezależnie od czasu jej wystąpienia, jeśli tylko nadal ma na ciebie negatywny wpływ. A teraz otrząśnij się z całej tej negatywnej energii. Ze wszystkiego, co cię denerwuje, złości, dotyka. Zacznij od lekkiego potrząsania głową na boki.
Następnie delikatnie potrząsaj ramionami. Rób to tak, jakbyś zrzucał z siebie coś niewidzialnego, a jednocześnie bardzo dokuczliwego. Rękoma, dłońmi. Teraz kolejno potrząsaj brzuchem, miednicą, myśląc tylko o tym, że zrzucasz z siebie negatywną energię. Strząśnij złą energię z ud. Poczuj, jak zrzucasz z siebie cały stres, złość, negatywne emocje. Łydek, stóp. Teraz uśmiechnij się szeroko do siebie. Poczuj wolność i napływ nowej, pozytywnej energii. Na tym zakończyliśmy medytację. Dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia.